Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj znajdujemy się na polu, pokażę Wam, słuchajcie, jak tutaj rozwijają się, jak rosną nasze warzywa, zboża i tak dalej. Także zapraszam do oglądania, do zostawiania łapek w górze i subskrypcji. Moi drodzy, jak widzicie, może nie będę zdradzał, co to za warzywa od samego początku do samego końca, możecie mi napisać, czy wiecie. Podpowiem Wam tylko, że praktycznie no tutaj jest wszystko. Mamy i buraki, i marchewkę, i pietruszkę, i ogórki, i fasole, i pora, i selera, także no warzyw jest, słuchajcie, większość na pewno te podstawowe i pomidory, więc tak to wygląda. Przejdźmy się, jak widać wszystko jako tako rośnie. No baliśmy się, słuchajcie, trochę ze względu na to, że bardzo mało padało. My tu nie mamy studni głębinowej wykopanej. To też są tam jakieś koszta, a my to bardziej, no trochę na sprzedaż, ale generalnie też na swoje potrzeby, więc po prostu taka studnia nie była nam potrzebna, ale cały czas coraz bardziej już o tym myślimy. Tutaj mamy zboże też już, jak widać, rośnie. Przejdę się może do końca, Wam pokażę. Ktoś może się dziwić, dlaczego, słuchajcie, te taśmy tu są rozwinięte. No właśnie na przykład dlatego, że tam sąsiad dalej ma strachy na wróble. Trochę śmieszne, no ale tak to wygląda, słuchajcie, ze względu na to właśnie, że no, przylatują różne zwierzęta, na przykład gołębie i tutaj wydziobują, wyjadają, a oprócz tego no też inne ptaszki, które no nie są mile widziane u nas na polu i dlatego one przylatują i dlatego mamy, słuchajcie, właśnie rozwiniętą taką taśmę. To nie było jakoś dużo pracy przy tym rozwijaniu, później może być może więcej przy zwijaniu, natomiast generalnie, żeby trochę tam hałasu robiła, w miarę się sprawdza, także polecam, jakby ktoś się zastanawiał, jak odstraszyć. Oczywiście może na jakimś wielkim, wielkim polu się nie sprawdzi, ale akurat u nas się sprawdza. Ogrodzenie, słuchajcie, cały czas pod prądem. Ostatnio było spotkanie z dzikiem, to tam jeden słupek został kawałek wygięty, no ale generalnie jakoś tam się to wszystko trzyma. Trawę, o, też Wam nie pokazywałem, udało się, słuchajcie, skosić tam na polu, zaraz się przejdziemy. Więc zaraz Wam wszystko dalej, moi drodzy, pokażę, jak to wygląda. O, tutaj mamy właśnie warzywka i tu mamy warzywka. No trochę tego jest, to się tak wydaje, ale zobaczcie, nie wiem, czy to tak na nagraniu będzie widać, że tego jest faktycznie trochę, ale jest tego, słuchajcie, wierzcie mi, zresztą tak jak idziemy, to myślę, że to w miarę widać. Trochę tego jest. Myślę, że no wiadomo, trochę będzie na sprzedaż, trochę dla nas, raczej byśmy tego wszystkiego nie przejedli. A też wiecie, jakie są teraz ceny warzyw i tak dalej, chociaż jak patrzyliśmy na ceny nawozów, to powiem Wam, że no o, tutaj też mamy. Powiem Wam, że ciężki temat, jeżeli o to chodzi. Nie wiem, jak to będzie za rok wyglądało z tą produkcją, bo najciekawiej to nie wygląda na ten moment. Jeżeli chodzi o ceny, zresztą sami wiecie, bez względu na to, czy mówimy o zbożach, czy mówimy o jakichkolwiek opryskach, czy mówimy o nawozach, no po prostu słuchajcie, opryski, nawozy są bardzo drogie.
A na warzywach czy owocach no najczęściej zarabiają właśnie pośrednicy. Teraz jest taki plus, trochę rolnicy się odbiją, no bo teraz mamy ten sezon truskawek. Ktoś tam narzeka, że bo niby taniej, coś tam, ale wierzcie mi, że no, zarabia się na tych truskawkach, naprawdę. Wiem akurat, bo też tam w rodzinie parę osób ma i to jest akurat spoko opcja, jeżeli ktoś ma taką możliwość. Oczywiście musi być nawodnienie i w ogóle, natomiast jeżeli ktoś, no też koszty początkowe są dość duże, bo tam flanca kosztuje, ale myślę, że jeżeli ktoś chce zacząć swoją przygodę z rolnictwem, czy myśli w ogóle o tym, to warto. O, tutaj właśnie mamy warzywka, przejdziemy się, słuchajcie, udało się, zobaczcie, nie wiem, czy pamiętacie z innych nagrań, jaka, słuchajcie, tam była trawa, a teraz udało się to wszystko tam skosić. Jeszcze tam daleko, daleko mamy pole, nic tam nie uprawiamy, kiedyś tam była uprawiana marchewka dawno temu, a teraz na razie, słuchajcie, nic nie uprawiamy, zresztą i tak wam powiem, że na wieś, w której mieszkam, to chyba jesteśmy jedynym gospodarstwem, które ma tyle warzyw, ktoś tam ma jakiś kawałek sadu, ale generalnie ludzie tak warzyw nie mają, może tam jakaś taka mała szklarnia 5 na 5, ktoś tam coś hoduje, ale ma dla siebie na parę może miesięcy mu starczy, nawet nie pewnie, ale tak w większości to nikt nic nie ma, no każdy idzie do sklepu, wiadomo, każdy jest wygodny i coś tam sobie kupuje. Tak to się prezentuje. O, tutaj jest też fajna sprawa, jeszcze wam pokażę a propos właśnie odpięcia, zaraz pokażę wam. Jeżeli chodzi o tego pastucha, no teraz może tego nie będę odpinał, bo to pod napięciem jest, zresztą to jest nawet tabliczka. Raczej tutaj i tak nikt nie przyjdzie, ale na wszelki wypadek powiesiliśmy, bo musi być. No, to się fajnie, słuchajcie, odpina, nie wiem, czy to widać, chyba nie widać tak w nagraniu. No, tutaj po prostu tylko te druciki się, słuchajcie, ściąga i mamy to, także nie jest to jakaś tam duża filozofia, a spoko opcja. No, udało się tutaj, słuchajcie, wszystko skosić. Tam jeszcze dalej za lasem też mamy pole, więc tam będzie trzeba trochę pokosić. Zobaczcie, jak to wygląda. No po prostu ci, co naprawdę uprawiają, ci, co uprawiają gdzieś tam na Mazurach, czy w Wielkopolsce, czy gdziekolwiek, no tam, słuchajcie, w niektórych miejscach nie da się doświadczyć czegoś takiego, a tutaj wszystko leży odłogiem, nikt nie uprawia, bo się po prostu to i nie kalkuluje, i może nie chce. Już nawet nie chodzi o umiejętności, bo może część ludzi nie umie, ale większość po prostu tak ma, że tego nie, no po prostu tego nie robi. Jeszcze wam pokażę, słuchajcie, z tej strony, tam dziki wszystko. O, to jest wszystko, słuchajcie, było równane. To ta ziemia, którą właśnie tu widzicie, była równana, ponieważ tu też przyszły dziki i nam, słuchajcie, tak wyrąbały to pole. Zresztą tam dalej też jest, już nie będę szedł wam pokazywać, ale jest tego naprawdę sporo. Jak jechaliśmy traktorem, to po prostu traktor się kołysał z prawej na lewą stronę. Cieszyliśmy się, że są amortyzatory, bo po prostu by nam zęby powybijało, bo jest naprawdę ciężki, ciężki temat. Teraz to trochę zrównaliśmy, natomiast generalnie, no, wyorał dobrze. O, chyba tam nie równaliśmy, to mogę wam pokazać. Tutaj akurat to kret.
Tutaj są krecie, to tam krecie nie przeszkadzają, ale jak nawet, słuchajcie, kosiliśmy, to trzeba było kosiarkę podnosić, bo po prostu szarpała się o tą ziemię. No, także tak to się przedstawia. Właśnie jeden z tych kijków, słuchajcie, został trochę przekrzywiony właśnie przez dzika, który wpadł. To też nie jest, słuchajcie, jakieś mocne napięcie. Zresztą ci, co mają pastucha, to wiedzą, jak to wygląda. Generalnie nie jest to na tyle duże napięcie, to tam raczej go nie zabije, trochę go popieści. Tu nie chodzi o to, żeby zabiło, no ale na pewno nie jest to dla niego nic przyjemnego. Też kiedyś się przycwanił, słuchajcie, i właśnie przeszedł tutaj bokiem z tamtej strony od sąsiada i tam pod sam dom prawie nam dół wykopał. To też taki odcinek nagrywałem, także zapraszam, jak ktoś nie widział. Więc no śmieszna sprawa wyszła. No ale tak jak mówię, no tutaj udało się wszystko zrobić. Tu mamy właśnie drewniane takie. Jeszcze jak nie mieliśmy pastucha, to tylko słuchajcie, takimi drewnianymi tutaj palikami zrobiliśmy takie paliki. Też było trochę więcej roboty, trochę więcej trzeba było się namęczyć, nawbijać tego. To się tak wydaje, ale to kawałek mimo wszystko jest, teraz to wszystko powbijać. No ale udało się ogarnąć i już mamy, także fajnie. Raczej tego nie ściągamy, to tak zostanie, bo teraz to ściągać od nowa to jest bez sensu. Tam już nie mamy nic posiane, tak naprawdę posiane mamy tu, mamy tam i tam jeszcze na jednym polu z tamtej strony, co też kiedyś Wam odcinek jeden nagrywałem. Także tak to wygląda, moi drodzy. W ogóle tamte drzewa tam dalej, tak jak Wam kiedyś też opowiadałem, miały być wycinane. No na razie ich nie wycinamy, nie wiemy jeszcze, co tam będzie, na razie czekamy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało w przyszłości. No i tak jakoś to będzie, moi drodzy, więc jak się pojawi coś ciekawego, na pewno będę dalej dla Was nagrywał. Planujemy w ogóle, słuchajcie, bo drzewa owocowe jest tak, z drzewami owocowymi jest tak, że słuchajcie, można bez pozwolenia żadnego je wycinać, więc myślimy o tym, żeby te śliwki wyciąć. Te śliwki są dobre, ja też je lubię, słuchajcie, bo są i te, i są uleny, czyli mamy te fioletowe i mamy te żółte. Natomiast generalnie powiem Wam, że to już są bardzo stare drzewa i na większości z tych drzew w ogóle nie ma owoców, więc one tylko tyle, że są. Więc trzeba by było też z nimi pewnie porządek zrobić, także będziemy się zastanawiać. No ale to też trochę pracy, bo my robimy, słuchajcie, zawsze tak, że nie wynajmujemy żadnego, czy nie wypożyczamy żadnej koparki, żeby to robiła, tylko bardzo często robimy to sami. Podciągamy linkę pod traktor i po prostu to ogarniamy, ale to też wiecie, później zostają karpy, potem trzeba to zrównywać, także to też jest trochę pracy. Tak się wydaje niby nic, ale jednak trochę pracy. Jak człowiek nie ma sprzętu, to z tym będzie. No ale myślę, że prędzej czy później jakoś to się tam ogarnie, więc to na tyle, moi drodzy. O, jeszcze Wam pokażę, słuchajcie, jeden temat, też dość ciekawy, myślę. Jak się zastanawiacie, co zrobić z trawą, jak macie pastuch. Słuchajcie, wszystko obsikaliśmy, jak można to tak nazwać, opryskiem.
Tylko i wyłącznie po to, żeby właśnie tutaj trawa nie rosła i nie rośnie. Także super, tam do samego końca, słuchajcie, więc mamy problem z głowy, nie trzeba jej cały czas jakąś tam podkaszarką podcinać. Ok, także to na tyle, moi drodzy, bardzo Wam dziękuję. Prośba o łapę w górę i subskrypcję, żebym widział, że się odcinek podoba. Napiszcie, jak tam u Was wygląda, czy warzywa rosną, czy macie warzywa, czy nie macie, czy macie zboże może, czy macie pastuch, czy macie jakieś inne ogrodzenie, więc to na tyle. Dzięki wielkie, do zobaczenia, cześć.